Witam, witam serdecznie, z tej strony Rafał z MotoRW. Dzisiaj mam dla Was oczywiście kolejną e, propozycję. Tym razem jest to coś bardzo e, nietypowego, unikalnego. Uważam, że marka Moto Guzzi jest takim egzotykiem wśród motocykli. I uważam, że wcale nie przypadkiem, bo jednak swoją konstrukcją zawsze e, no, wprawiają o, o, o takie osłupienie, zdziwienie, bo faktycznie jest tutaj zrobione dużo rzeczy inaczej, no ale przede wszystkim to, co dla Moto Guzzi jest charakterystyczne, no to silnik w układzie V, no i to taki, no, typowy V, jakby się to V wydawać mogło. Zobaczcie, dwa piękne cylindry, oczywiście V-Twin i w tym modelu dysponuje to mocą stu chyba trzech koni mechanicznych z pojemności tysiąc dwieście. No niby to jest Moto Guzzi tysiąc dwieście Sport. Myślę, że z samym sportem to może niewiele ma wspólnego, no bo jednak to jest taki motocykl typu, no, sportowo, szosowo-turystyczny, ale tak naprawdę to jest bardzo duży naked dla takiego dużego chłopa, który chce mieć, chce słyszeć ten gang silnika, który chce mieć faktycznie wystarczająco mocy, żeby można się było po prostu pobawić w komina, ale też żeby śmignąć sobie raz na jakiś czas gdzieś dalej. No ale przede wszystkim w pięknym stylu, no bo motocykl w bardzo fajnych barwach, czerwono-białych, jeszcze tutaj z tyłu na zaślepce fotela pasażera mamy taką flagę włoską, więc typowo już się kojarzy z takim fajnym włoskim wzornictwem. Coś na pewno bardzo ciekawego, ale uważam, że bardzo fajny stan zachowania przede wszystkim tego Moto Guzzi, dlatego też zdecydowaliśmy się my ten motocykl nabyć. No i myślę, że Was też taka sztuka nie zawiedzie. Zobaczcie sami, co dla Was przygotowaliśmy. No i zobaczcie sami. Zobaczcie ten motocykl z tej perspektywy. No oczywiście możecie go zobaczyć na żywo, wpadając na nas do Żardowa, ale e, zanim to, no to zobaczcie, jak ten motocykl wygląda e, na filmie. E, bardzo ciekawa konstrukcja. Ja bym go w ogóle porównał do takiego włoskiego, oczywiście dużo nowszy rocznikowo, no ale e, to jest taki podobny segment co Bulldog. Słuchajcie, bo e, to akurat w wersji custom, no ale to jest taki typowy motocykl, na którym siedzi się na silniku. No i ten silnik tutaj jest głównym bohaterem, tak samo myślę, że i w tym Moto Guzzi. E, zobaczcie, jaka wielka jednostka, piękne serduszko, silnik w układzie V, a to wszystko spięte jeszcze, zobaczcie, skrzynią biegów. Pyk, lecimy na wał kardana, więc no żadnego łańcucha naciągania, smarowania, nic. Bardzo nisko umiejscowiony fotel, mimo że środek ciężkości jest dość wysoko, duży zbiornik, no ale to siedzimy na tyle nisko, że mamy bardzo pewne takie czucie tego motocykla w jeździe, więc z tym problemów nie będzie na pewno. No i przede wszystkim, no tak jak wam wspomniałem wcześniej, włoski styl, klimat, czerwony kolor przeplatany z białym, jeszcze taka wstawka. No ewidentnie to jest to, za co Moto Guzzi ludzie kochają, że jednak ci Włosi no potrafią design motocykla, mimo że sam w sobie no nie jest tutaj nic nadzwyczajnego, no ale ten wystający silnik, fajne to takie gmole, które osłaniają, e, osłaniają ten silnik, no ale detale. Zobaczcie, jakieś takie małe, symboliczne, o, rzeczy, e, które powodują, o, tutaj jakieś logo, tutaj zobaczcie zegary, które wyglądają jak taka naprawdę Spory instrument. No i tak naprawdę wszystkie takie właśnie fajne akcenciki tutaj pokazują, że no jednak jest to zrobione bardzo fajnie, no tym bardziej, że motocykl jest fajnie uposażony w serii, bo zobaczcie, no raz, że dwie wielkie tarcze pływające z A B S-em, plus zaciski Brembo, czterotłoczkowe zaciski, oprócz tego oczywiście wtrysk, wał kardana, więc no takie podstawowe rzeczy zdecydowanie ułatwiające życie. E, oprócz tego motocykl w serii ma, zobaczcie, grzane manetki, więc to też jakiś taki symboliczny bajer, regulowany zawias z przodu, z tyłu regulowany zawias tak samo macie, mamy sprężynę z regulacją, więc no jest parę fajnych bajerów. Monowahacz, tylna felga też się fajnie prezentuje. No, bardzo ciekawy egzotyk, powiem wam szczerze, naprawdę bardzo ciekawy egzotyk, sam tym jeździłem. Nie jest to wcale jakiś taki dupo urywacz pod względem mocy, no bo sto trzy konie mechaniczne z takiej wagi, no to oczywiście jest wystarczająco, żeby powiedzieć, że jest ok, ale no nie jest to też jakiś taki motocykl, którego się trzeba bać. Naprawdę to jest całkiem fajnie, płynnie oddające. Uważam, że nie, nie przestraszy kogoś, kto, nie wiem, no kto przesiada się z jakiegoś tam mniejsze, mniejszego pojemnościowo motocykla, więc to nie jest jakiś wcale samolot, no a jednocześnie no dźwięk silnika jest fajny, no bo te tysiąc dwieście robi niewątpliwą robotę. No ale przede wszystkim to, dlaczego my go kupiliśmy, no to jest to, że to jest motocykl bezwypadkowy, w stu procentach fabryczny lakier na każdym elemencie, wszystko ładne. Nie wiem, myślę, że osoba bardzo pedantyczna też ten motocykl kupi, bo obchodząc go dookoła tutaj nie ma się do czego przyczepić. No, zegary, lampa, kierunki, klameczki, ciężarki, lustereczka, podnóżki, gmolki, wszystko tu jest ładne w serii, nigdzie nie przytarte, wydech nigdzie nie przytarty, więc no taki naprawdę zdrowy, fajny egzemplarz. E, oczywiście sety pasażera są, e, to jest tylko nakładka, można sobie to zdemontować i wtedy, wtedy normalnie wozimy sobie pasażera. Oprócz tego motocykl fajnie przygotowany do drogi, bo mamy nowisieńki komplet opon, e, dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, przód i tył, tarcze, klocki, e, zawias suchy, wszystko jest git, akumulator jest fajny, sam silnik też fajnie chodzi, więc no tutaj bez absolutnie żadnych, moim zdaniem, zastrzeżeń. Kompletna dokumentacja od nas, z przeglądem technicznym ze wszystkim, więc tak naprawdę wyjedziecie e, po zakupie od nas, jedziecie sobie z teczuszką prosto do Wydziału Komunikacji, płacicie sto dwadzieścia złotych, wychodzicie z wydziału z tablicami, robicie ubezpieczenie, koniec. Żadnej akcyzy, skarbówki, nic już więcej do takiego motocykla nie płacicie, co myślę, że jest fajnym plusem. Zapraszam Was do nas do Żardowa, Jaśminowa dwadzieścia, zobaczcie sobie to cudo na żywo, będziecie mogli sobie przymierzyć się, a nawet nim przejechać, więc zapraszam serdecznie. No i co? Chyba tu nie ma co przedłużać. No jeszcze Wam tylko oczywiście powiem, że jak jesteście Żarnów w okolicy, to dostarczymy Wam taki motocykl całkowicie za darmo. Na dalsze odległości też dowieziemy, ale wtedy za dodatkową opłatą, więc zadzwońcie, zapytajcie, na jakich pieniądzach tutaj mowa. Oczywiście dwa kluczyki do motocykla. Klikamy sobie zapłon. Ach, jest kawał sprzętu. Jeszcze pasuje zajebiście do naszego logo. Słuchajcie. Najlepsze barwy.
No jeszcze to takie gibanie się motocykla na boki, jak to, jak to w bokserach bywa z B M W, a tu w jeszcze fajniejszym wydaniu. Fajny sprzęt, słuchajcie, zapraszam serdecznie. Jaśminowa dwadzieścia, MotoRW, wpadajcie, zjemy sobie piąteczkę, chętnie się z wami spotkamy. Lewa w górę, trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, hej!